Witam, tutaj avalkiz, to jest Scrap Mechanic i zajmiemy się dzisiaj znowu kolejką, no jak żeby inaczej. Dzisiaj raczej nie będę nic budował, bo chyba mi nie wystarczy czasu, ale pokażę parę rzeczy, które się zmieniły od ostatniego odcinka i od live'a też, także jest bardzo świeży odcineczek, kurczę, z dzisiaj. Dzisiaj to wszystko budowałem przed chwilą. No i tak, na pierwszy ogień, jako że jesteśmy tutaj na stacji, żeby tak sobie fajnie zacząć, to mamy ten pojazd żółto-niebieski, znany i lubiany już z poprzednich odcinków, mam nadzieję. Zostały dodane drzwi, to po pierwsze. Drzwi można sobie otworzyć tutaj ze środka i zamknąć. Tak to wygląda. No, nie podoba mi się jedynie to, że te drzwi tutaj na zewnątrz, te takie, takie klocki są trójkątne i tu mają takie kółeczka, kurczę, brzydkie, to, to mi się nie podoba za bardzo. No ale nic innego tutaj nie mogłem dać, no bo zobaczcie, jak te drzwi sobie zamykam, to to się w ten sposób chowa, że pełny klocek by tutaj nie miał prawa się zmieścić, więc niestety tak to musi wyglądać. Szybki takie są, kurcze, jedynie. I mam też oczywiście drzwi z drugiej strony. Mogę je otwierać też i zamykać z fotela, no bo to jak, jak to motorniczy, nie? No to wypadałoby, żeby mógł też otwierać i zamykać, ale ręcznie też się da. Chociaż ręcznie to lepiej by było chyba z zewnątrz, co? Otwierać i zamykać. No ale jest jak jest. Najwyżej przeniosę te guziki. No i jest jeszcze oczywiście klakson dodany, bo go wcześniej nie było. Co za koszmarne niedopatrzenie. Tutaj za bardzo się nie będziemy zastanawiać, co tu jest nowego, bo chyba nic nie ma nowego. To chyba wszystko było pokazane już ostatnio na filmie z Hogatym. Dzisiaj jestem sam tutaj na mapce i kurczę, budowałem sobie teraz dużo, jak już mówiłem. I mamy tor dociągnięty na samą górę. Tor był dociągnięty już na live'ie, a teraz tutaj ogarnąłem tę stację, która jest na dole i teraz mamy taką stację przesiadkową. To jest powiedzmy ten tor nasz główny, po którym poruszają się te takie duże pojazdy. Mogę jeszcze jakiś zrobić przegubowy może, czy coś takiego. No nie wiem. W każdym razie to jest właśnie tor na duże pojazdy szybsze, a obok mamy tor na pojazd taki stricte do jazdy pod górę i to jest taki mniejszy, on specjalnie jest w takim kształcie, może tak go pokażę. On specjalnie ma taki kształt, żeby dało się ładnie zmieścić pod wszystkimi filarami. Uwaga, otwieram sobie, nie te, otwieram sobie drzwi. Minus tych drzwi jest taki, że troszeczkę mnie odpycha od peronu, bo one się tak w taki specyficzny sposób otwierają. A i mam dziurę w suficie z dwóch powodów. Po pierwsze, wkurzało mnie, jak nie mogłem wysiąść z fotela. Po drugie, jeździłem sobie i wymieniałem klocki w torze i żeby to było łatwo, szybko i przyjemnie, to po prostu sobie właśnie wysiadałem, wstałem w ten sposób na fotelu i zmieniałem klocki, bo to było bardzo sympatyczne. No, także wysiadamy sobie z tego pojazdu. Tam stoi traktorek, taki no, traktorek. Tutaj stacja jest trochę przerobiona, jeszcze nieskończona, nie ma tu żadnych barierek ani nic, może jakieś zadaszenie jeszcze dodam. Wsiadamy do tego pojazdu. I ten pojazd jest tak bezobsługowy, że po prostu mógłbym, mógłbym go nawet tak bardzo zautomatyzować. Po prostu dać zamiast fotela takiego z kierownicą fotel zwykły i po prostu, no nie, nie mógłbym, bo to do przodu, do tyłu bym musiał jeździć jakoś, kurde, to, no to nie. E, no to nieważne, no po prostu trzymam W i trzymam to W aż do samego końca, jak dojedziemy sobie na górę i nic więcej nie robię. No minus jest taki, że ten pojazd jest dość wolny, może umówmy się tak, nie mówmy wolny, ale Rozsą- przemieszcza się z rozsądną prędkością pod górę, tak. Ja sobie nawet mogę, powiem więcej, przejść do trybu pierwszoosobowego i pojechać z tej perspektywy, a w dół sobie potem zjedziemy z drugiej perspektywy, czyli po prostu z trzecioosobowego, bo tak byśmy jechali w dół i tutaj dużo nie widać, a tak jedziemy w górę i wszystko ładnie widać. Jeszcze się po drodze zatrzymamy w jednym miejscu. E, no mówię, że no, teoretycznie nie trzeba puszczać W podczas jazdy w górę, a jazd, podczas jazdy w dół nie trzeba puszczać S, bo wszystko pięknie jeździ. Jest full auto praktycznie. Zatrzymamy się tutaj na tym peroniku takim tymczasowym. No minus jest taki też jeszcze kolejny, że ten pojazd zatrzymując się i ruszając właśnie się tak buja. I to jest kolejna, kolejna rzecz, dla której nie puszczamy W ani S podczas jazdy, bo tylko się buja pojazd niepotrzebnie. No ale można z niego wysiąść ładnie nawet, bo nie ma sufitu w tym miejscu. No musiał być jak najmniejszy, więc tak mi się udało w miarę kompaktowego go zrobić. Tu mamy drugą rzecz, nową, nie, nie drugą. Pierwszą to były drzwi w pojeździe, drugą rzeczą to jest ten pojazd, trzecią rzeczą stacja, no jejku, nie, no to czwarta nowa rzecz. To jest winda tutaj. Nie ma za bardzo wejścia na te wyższe rejony tej góry, trzeba by było jakoś dookoła strasznie objechać. A ja chciałem się tutaj jakoś i podczas budowy przemieszczać i, i później też, także... Tu jest peronik, tam dalej nie wiem, czy widać, że są skały i tam się za bardzo nie da wejść. Może się da jakoś wskoczyć, nie chcę się kombinować. E, tutaj też za bardzo nie da się wejść na górę, bo tam też są zaraz skały, także niech was tutaj nie zmyli, to takie łagodne wzniesienie. Więc koniec końców postawiłem sobie windę tutaj. Winda działa na tyle fajnie, że mamy guzik na dole, guzik na górze i dwa guziki w windzie do jazdy do góry i na dół. No. I działa po prostu. No można, można się przemieszczać w górę i w dół. A jeszcze na maszynownię szybki, szybki rzut oka zrobię. Tutaj jest oczywiście mini wersja raczka z odcinka z windą, windą na guziki, bo były trzy odcinki z windą. Realistyczna winda na guziki, tam była bardziej skomplikowana wersja, ten rak miał więcej poziomów. Ten mógłby mieć, być nawet jednopoziomowy, ale wtedy wymagałoby to dodatkowo dwóch bramek O R, a teraz jest zintegrowane, zintegrowany raczek po prostu taki wybierający piętra z bramkami O R. No i to działa. Tutaj mamy kontrolerki od guzików, te cztery w środku, dolny jest od... E, dolny od czego był dolny? Chyba od tych szlabanów takich przy wejściu, a górny jest od drzwi tych tutaj, także to nawet nie będę pokazywał. Drzwi oczywiście są na jeden taki przycisk, najprościej na świecie. No i to działa. Naprawili ostatnio nawet e, to, że kontrolery tak jakoś dziwnie działały przy zapisywaniu, przy wejściu do gry zapisanej wcześniej. Także to już jest no tyle fajnie, że ta winda w miarę się ogarnia na samym początku. Gdzieś tam leci lekko w górę lub w dół, ale nie wpada nigdzie pod, pod mapę czy pod klocki, gdzieś tam się nie zaczepia, także jest ok.
Uwaga, dojeżdżamy na górę. Szlabaniki się otwierają i proszę bardzo, jesteśmy na górze. Trochę bardziej na górze niż, yy, niż na przykład tam jeszcze jest taki jeden peronik w trakcie, ale tędy się już da ładnie zejść na dół, także nie było potrzeby robienia jakiegoś tam piętra w trakcie czy coś. No i tam jeszcze jest wyżej yy, taki placyk, do tego placyku da się już ładnie dojść czy dojechać tędy, także już tam windy też nie robiłem kolejnej, także jest tylko jedna tutaj. Możemy sobie znowu zjechać na dół, może wystarczy sobie lekko kliknąć dosłownie przez ułamek sekundy na ten przycisk i to też zadziała, także raczek jest już dopracowany na tyle, że to też działa. Ja sobie może troszeczkę szybciej zejdę na dół. Ojej, chciałem zeskoczyć, ale nie mogę. Czemu się za... Nie mogę zeskoczyć. Chciałem sobie zeskoczyć, żeby było szybciej. No ale dobra, no, winda działa, kurczę, to, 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 to chciałem pokazać właśnie. Wróćmy sobie do pojazdu i pojedźmy na samą górę. I potem zjedźmy z tej góry na sam dół. Ojejku, kurczę. Chociaż nie, może już teraz nie będziemy jechać e, w trybie pierwszoosobowym. Chociaż nie wiem, kurczę. I tak jest fajnie, i tak jest fajnie. Tak się fajnie, tak fajnie widać, jak się buja ten pojazd podczas jazdy. I tak już się mniej buja. E, do przodu i do tyłu się bardziej bujał, ale został dodany silnik spalinowy, który jest zawsze wyłączony guziczkiem. E, bo jakby nie był podłączony do żadnego włącznika, to po prostu nie działa. A jak jest podłączony do włącznika, który jest wyłączony, to tak jakby jest zahamowany lekko i on tak właśnie niweluje trochę to bujanie do przodu, do tyłu. Jest tak ustawiony, że jest w miarę optymalnie. I tutaj znowu kolejny zakręt bierzemy. Tutaj już nie bije, nie bije tak po oczach, że tak powiem, prędkość, ta, trochę taka ślamazarna, z którą się tam przemieszczamy do góry, bo tu się zawsze coś dzieje, są takie strome podjazdy, są ostre łuki i tak dalej. Także jest całkiem ciekawe. No oprócz tego momentu tutaj jest tak dość e, monotonnie. Tu w ogóle był kibel jeszcze na skale niedawno. Gdzie on się podział? To miał, to miał być taki, kurczę, taka ciekawa zagwozdka, co tam robi kibel nad, w takim miejscu, kurde, ale chyba, chyba ktoś go usunął albo spadł, bo czasami klocki spadają tak same z siebie, jak nie są za bardzo przyczepione do drzewa, to potrafią same z siebie spaść. Zresztą na live'ie ostatnim była taka zagwozdka, co się dzieje, dlaczego z, z drzewa takie coś odpada. No i jesteśmy na górze. Podróż, <laughs> jak się katapultowałem z tego. Podróż nie trwała jakoś kosmicznie długo. Jak widać mamy stąd widok. <laughs> Jak widać mamy stąd widok, no nieźle. Jak widać mamy ładny widok na dół. Tam jest gdzieś nasza główna stacja kolejki. Ca- całe centrum dowodzenia, widać garaż, lokomotywownię tam obok. Idzie sobie dołem tor, tam jest ta stacja, no i stamtąd wjechaliśmy tutaj na samą górę. Jest tak wysoko dosyć jesteśmy, nawet się nie spodziewałem, że to będzie tak bardzo widać, że jesteśmy tak wysoko. Tam jest jeszcze druga taka wysoka góra dosyć, ale tam już raczej nie będę kolejki ciągnąć. Myślę, że kolejka na jedną górę mi w zupełności wystarczy.
Tam też jest jakaś góra, ale taka bardziej płaska trochę. Ta mapa w sumie nie jest aż tak duża w skrapie, więc można z tego miejsca sięgnąć okiem. Tam jest jeden koniec mapy, widać taki narożnik, nie wiem czy widzicie. I tam jest drugi koniec mapy, także mamy widok na całą mapę z tej góry. Może jeszcze zrobię jakiś taras widokowy, albo jakiś domek na drzewie, nie wiem, cokolwiek. Chciałem tutaj zrobić docelowo takie po prostu jakby, nie wiem, schronisko, jakiś taki hotel, coś takiego, taki drewniany domek. Gdzieś tu. Przed tym domkiem tylko taki mały jakiś parking, no i taki peronik dla kolejki. No i właśnie teraz jeszcze wpadłem na pomysł z jakimś tarasem widokowym. Myślę, że właśnie tutaj, gdzie jest taka, takie wzniesienie, gdzieś w tym miejscu to byłby dobry pomysł na taras widokowy. Może po prostu wykorzystałbym... Hmm. Chyba już wiem, jak to zrobię. Tutaj w tym miejscu będzie taras widokowy. Pod drzewkiem, tak bardzo klimatycznie. Po prostu z drewna taka platforma na, na jakichś takich nóżkach. I możemy sobie przejść tutaj tędy i tutaj schodki na dół. Także takie coś sobie zrobimy. Może na live'ie, nie wiem w sumie, czy, czy to się opłaca znowu wałkować temat tej kolejki. Czy chcecie coś takiego widzieć? Dajcie znać jakby co. Czy wam się ta kolejka jeszcze nie znudziła. No ale staram się w miarę możliwości co jakiś czas nowe rzeczy dodawać. No tak jak na przykład pojazd, który potrafi jeździć pod górę i w dół w miarę normalnie. Nie to co ten biały taki pierwszy pojazd, który zrobiłem, kolejkowy. Bo on tak sobie średnio radził jeżdżąc pod górkę. Ten po prostu mówię, trzymamy S albo W, w zależności od tego, w którą stronę jedziemy i to wszystko. Tutaj no mógłby jechać trochę szybciej, ale silniki elektryczne mają to do siebie, że mają tak duży moment, że po prostu od razu jedzie, więc nie ma takiego łagodnego rozpędzania się. Próbowałem jakoś kombinować z jakąś hybrydą, że mamy silnik elektryczny i spalinowy. Elektryczny włączamy na jakichś takich właśnie podjazdach pod górę, na jakąś moc może zwiększać, jeden silnik mocniejszy, drugi słabszy, coś takiego, potem włączać ten drugi właśnie, ale no, wózek musiałby mieć dużo kół na przykład, albo musiałby być szerszy, żeby było więcej łożysk, nie wiem, jakieś takie kombinacje. Dałem sobie spokój, bo z taką prędkością też się nawet da w miarę fajnie zjechać. No trwa, trwa to trochę, ale myślę, że nie jest aż tak nudno. Tu jest taki pomost właśnie techniczny. Był tutaj konieczny, bo to jest jedyne miejsce, w które dało się mniej więcej dotrzeć podczas budowy tego takiego podjazdu. Tu jest tak wysoko. Zobaczcie ten filar, to tak komicznie wygląda. To też jeszcze nie jest tak dopracowane, jakbym chciał. Wolałbym tu takie wieże porobić z tych takich kratownic na zakrętach, no ale to jest tyle takiej babraniny, trzeba tam wskoczyć jakoś, kombinować, tam się trochę zaczepiłem. Wskakiwać, kombinować jakoś, potem jak spadnę, to znowu trzeba włazić pod górę. Nie chciało mi się. Są tam chyba trzy takie wieżyczki, choćby tylko z takiej jednej ściany i to wystarczy, no. No mogłoby to lepiej wyglądać, ale liczy się, halo, wie, mówiłem, że wyjdziemy na górę, więc zostało to osiągnięte, kurczę, i to się nie liczy się, jak to wygląda. No, Trochę się liczy, no. Wygląda trochę jak jakiś rollercoaster, stąd przynajmniej. <laughs> No, autentycznie. Oj, windę teraz widać. No i zaraz jedziemy z powrotem na stację. Tutaj jeszcze jest taki zakręcik, co będzie też miał, co będzie funk-, co będzie pełnił też funkcję rozjazdu, żebyśmy mogli się dostać na tor główny i na przykład pojechać na stację główną tym pojazdem. O, ale żem wjechał. Dobra, spróbuję jakoś tak stanąć rozsądnie w miarę. O, udało się. Dobra, no wysiadanie jest przez dach, ale to tam taki problem. No i tutaj pod sufitem jest schowany przycisk. Jak to się włączy, to będą się działy złe rzeczy, bo wtedy po prostu zacznie się kręcić to łożysko, <laughs> co nie byłoby dość dobrym pomysłem. No ale musiałem ten przycisk gdzieś schować, a ten pojazd jest na tyle mały, no nie wiem, na dachu mógłbym go dać, czy gdzieś na wózku. Ale to nie byłoby takiego sensu zbyt dużego. Wsiadamy sobie znowu do tego pojazdu, dojedziemy sobie do stacji, nie te drzwi, dojedziemy sobie do stacji końcowej i zakończymy sobie odcinek. To znowu jest dość krótki odcinek, niestety lub stety. No i, i tego. To by było chyba wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i na razie.